Każdy z nas otrzymał od drugiej osoby odrobinę miłości, usłyszał słowa kocham. Ale to jest tak niewiele, gdybyśmy mieli porównywać do Bożej miłości. Wiele razy zostaliśmy zranieni, a Bóg wlewa miłość swoją właśnie i wypełnia te nasze rany. On jest lekarzem, le- lekarzem doskonałym. Lekarzem, który leczy miłością i przebaczeniem. I możesz być pewny, że teraz Bóg cię kocha. I będzie kochał cię jutro, i pojutrze, i za miesiąc, do skończenia świata i jeszcze dłużej. Jego miłość jest jak skała. Nie zmienia się. Możesz być tego pewny, że każdego dnia będzie obdarywał cię świeżą miłością. Kiedy wstajesz rano i słońce wbija się prze, przez okno, to Bóg właśnie daje te promienie. Wszystkie radości, uśmiech drugiej osoby. To jest miłość Boża.
Musicie sobie zapamiętać, że najważniejszą prawdą w naszym, w waszym, w każdym z nas życiu jest to, że Bóg nas umiłował. On nas umiłował miłością krzyża, bo On oddał swojego Syna za nas. Za, On umarł za nasze grzechy.
I naprawdę nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. I On tak właśnie zrobił. On oddał swoje życie za nas. Bo On nas ukochał miłością, miłością, która jest miłością bezwarunkową. To jest miłość przebaczająca. On nas kocha po prostu za to, że jesteśmy.
Rzecz fantastyczna, niesamowita sprawa to fakt, że nikt i nic nie jest w stanie oddzielić nas od tej miłości. Nie musicie się o to martwić, że ktokolwiek może nas oddzielić od Bożej miłości. I to jest prawda, którą nam zostawił. Zostawił nam tą prawdę w Piśmie Świętym, że ani demony, ani zwierzchności nie są w stanie odłączyć nas od miłości Pana Boga. I to jest piękna prawda. Bóg kocha każdego. Miłością doskonałą, miłością agape. Otwórzmy się na tę miłość.